Po pierwszym najważniejszym etapie, czyli budowie zespołu, przyszedł czas na kolejny etap, czyli zajęliśmy się pracami torowymi. W pierwszej fazie dzięki Gdańskiemu Ośrodkowi Sportu przygotowaliśmy tor po sezonie. Trzeba było go wyrównać, uzupełnić braki w nawierzchni. Po tych zabiegach przyszedł czas na nową nawierzchnię. Tutaj dzięki firmie LTE Logistics, ten transport, mogliśmy ten materiał przetransportować z kamieniołomu tutaj do nas do Gdańska. Dzięki firmie Kolanko została dostarczona glinka. Najpierw uzupełnimy braki w nawierzchni granitem. Dzięki grupie Smoleń zostanie ten tor wymieszany, ułożony ponownie. Następnie wysypiemy glinkę w ostatnim etapie. To, co teraz widzimy, właśnie dzięki grupie Smoleń rozsypujemy nową nawierzchnię. Następnie będziemy ją mieszać ze starą. W kolejnych dniach, jutro, najpóźniej pojutrze dosypiemy glinki. Tor zostanie ponownie wymieszany, ułożony i ubity, już gotowy na zimę. Nie możemy się doczekać wiosny. Mamy fajny skład. Miejmy nadzieję, że będziemy mieli jeszcze fajniejszy tor i z niecierpliwością czekamy na kwiecień i rozpoczęcie sezonu. Z tego miejsca jeszcze raz bardzo chciałem podziękować firmie LTE Logistics&Transport, firmie Kolanko-Transport, Grupie Smoleń oraz firmie Richert, która przetransportowała nam tutaj materiał z bocznicy kolejowej na tor. Oczywiście Gdańskiemu Ośrodkowi Sportu, który zakupił tą nawierzchnię i pomógł nam w przygotowaniu jej przed tym etapem, który teraz mamy. Jest to nieoceniona pomoc, bo kosztowało to dużo wysiłku te firmy, jak i nas. Także bardzo się cieszymy, że możemy to wykonać jeszcze w tym roku, bo na tym nam najbardziej zależało.